Czemu ten pozew jest tak nieobiektywny? Dlaczego ona, on napisał, napisała ten pozew w taki sposób, jakby był aniołem, a ja tutaj jestem wszystkiemu winna, jestem wszystkiemu winien? Dlaczego napisał ten, napisała ten pozew tak bardzo jednostronnie? Czemu nie przytoczył przykładów też na swoją niekorzyść? Jeżeli jesteście ciekawi tej tematyki, zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Katarzyna Łukasiewicz, jestem adwokatką i pomagam ludziom sprawnie przejść przez rozwód. Do dzisiejszego tematu, tematu tego filmu natchnęło mnie jak zwykle życie. Bardzo często słyszę takie pytanie, jeżeli moi klienci dostają pozew rozwodowy, to łapią się za głowę i mówią, ale dlaczego, tak? Dlaczego ten pozew jest tak mało obiektywny? Jak ona mogła, jak on mógł takie coś napisać? Przecież to nie jest cała prawda. Tak było, ale nie do końca, bo jeszcze inne wydarzenia miały miejsce i być może to, co ona, on opisał w tym pozwie, to jest skutkiem, takim skutkiem, który musiałby nastąpić w tej sytuacji. Więc być może stawia mnie w złym, w złym świetle, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś w tym pozwie nie opisał tego, jakie wydarzenia na przykład poprzedziły te straszne, straszne, niekorzystne, no, też wydarzenia, które zostały opisane w pozwie. Jest to dla mnie czymś naturalnym i zawsze to właśnie tłumaczę moim klientom. Opi- pozew jest pismem procesowym jednej osoby. Jednej osoby, czyli pozew zawsze będzie czymś subiektywnym, odzwierciedleniem stanu ducha, możemy tak powiedzieć górnolotnie, tej osoby, która go pisała. Odzwierciedleniem tych wszystkich zdarzeń, które miały miejsce w, w małżeństwie i idąc dalej, tych problemów, które stały się przyczynkiem końca tego małżeństwa, które widzi i obserwuje ta osoba. Jej oczyma na to patrzy, swoimi oczyma na to patrzy. Więc pozew zawsze będzie subiektywny. Mało tego, jak to mój kolega na studiach mówił, że na ziemi wszyscy są subiektywni, że obiektywizm nas czeka dopiero, dopiero tam wyżej. Więc kto w co wierzy, to no, niech wierzy, ale takie, taką anegdotę tu mam, że raczej na ziemi nas taki obiektywizm tutaj nie dotknie. Dopiero możemy oczekiwać obiektywizmu od, od jakichś tutaj sił wyższych, Nie, już nie zachodząc tutaj głębiej w religię. Więc tą anegdotą chcę pokazać, że My może nie tak, że nie mamy co liczyć na obiektywizm. My musimy sobie ten troszeczkę taki obiektywizm wypracować. Czyli jeżeli sporządzamy pismo procesowe, jeżeli przygotowujemy strategię prowadzenia sprawy sądowej, to przecież nie dlatego, że jesteśmy sędziami w swojej sprawie, tylko po to, żeby przedstawić swoje racje. Swoje racje swoimi oczyma, ze swojej perspektywy, ze swoimi wnioskami. I na tym polega dobry pozew. Dobry pozew i dobra strategia procesowa. Czyli nie starajmy się robić roboty za drugą stronę, tylko starajmy się jednak skoncentrować się na tym, żeby przedstawić te wszystkie wydarzenia naszymi oczyma. Z naszej perspektywy, już chyba po raz piąty mówię to słowo w tym filmiku. Czyli perspektywa, perspektywa i jeszcze raz perspektywa, ale właśnie nasza, czyli mamy prawo do tego, żeby pozew był właśnie subiektywny, żeby był emanacją naszego wnętrza, nasz, naszej opinii i no, to jest właśnie całe clue, całe, cały taki klucz do tego, jak ma wyglądać dobry pozew, więc nie dziwmy się temu, nie denerwujmy się na to, tylko przygotujmy pismo procesowe, które będzie odpowiedzią na ten jednostronny pozew, które to pismo będzie z kolei y, pisane z naszej perspektywy, które wyłoży sądowi nasze racje, nasze twierdzenia, udowodni, pokaże, y, jakie należy, należałoby jeszcze wnioski dowodowe przeprowadzić przed sądem. Y, czyli w ten sposób zwalczajmy tą jednostronność pozwu, po prostu dobrze przygotowując się do swojej roli w tym procesie. Ale ten temat obiektywizmu, a raczej jego braku w pismach procesowych, spowodował to, że ja tak zaczęłam rozmyślać o tym, jakby jeszcze na, ten, na tą sprawę spojrzeć szerzej. Bo y, czym innym jest patrzenie w sposób subiektywny na daną sprawę, tak? A czym innym jest kłamanie, mijanie się z prawdą, zatajanie pewnych twierdzeń. To jest zupełnie inna sprawa, bo przypominam, że w sprawie, w sprawach cywilnych mamy artykuł trzysta cztery, chociaż chyba nie miałam tutaj mówić o artykułach nigdy, no trudno, trzysta cztery K P C, który mówi o tym, że strona, czyli ta osoba, która jest pozwanym powodem w sprawie rozwodowej, składając zeznania, musi mówić prawdę. No, oczywiście pod warunkiem, że zostanie od niej odebrane przyrzeczenie. Więc osoba ta musi mówić prawdę, musi zeznawać prawdę przed sądem. Więc, więc czym innym, powiedziałabym, jest to, że my czujemy, że ten pozew jest niesprawiedliwy dla nas, a czym innym jest to, że ktoś w pozwie kłamie.
Czym innym. I y, zwracam uwagę na tą odpowiedzialność karną przy kłamaniu, przy celowym zatajaniu, przy mijaniu się z prawdą w sprawach cywilnych, bo to jest zagrożone odpowiedzialnością karną i tam jest kara pozbawienia wolności bodajże od sześciu miesięcy do ośmiu lat w kodeksie karnym. Z ciekawostek jeszcze napomknę o tym, bo teraz powiedziałam o odpowiedzialności za zeznawanie nieprawdy w sprawach cywilnych, natomiast jest jeszcze taka ciekawa, ciekawe orzeczenie Sądu Najwyższego. To jest wyrok z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, z końcówki tego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie Sąd Najwyższy w sprawie karnej, w sprawach karnych powiedział tak, że strona, świadek, może kłamać i nie będzie narażony na odpowiedzialność karną pod warunkiem, że miał on wewnętrzne obawy co do tego, że jeżeli zezna prawdę, to on będzie za dane zdarzenie, za dany czyn odpowiadał karnie, karnie. Czyli ktoś na przykład, będąc świadkiem w postępowaniu przygotowawczym, będąc nawet już podejrzanym w tym postępowaniu przygotowawczym albo już w postępowaniu przed sądem, będzie kłamał, ale robił to będzie w obronie siebie i w obronie siebie przed odpowiedzialnością karną, to może kłamać. Tak powiedział Sąd Najwyższy. No, oczywiście nie jest to zupełnie takie proste, bo Sąd Najwyższy powiedział również, że nie będzie tej odpowiedzialności karnej ponosił wtedy, gdy w swojej obronie, czyli kłamiąc, aby siebie wybielić, jakbyśmy to powiedzieli, żeby siebie bronić przed tą odpowiedzialnością, jeżeli w tej właśnie w swojej obronie nie będzie pomawiał innych osób. Czyli jeżeli powie, to nie ja zrobiłem, Wysoki Sądzie, to zrobił Kowalski, to tutaj mamy tą odpowiedzialność karną za składanie fałszywych zeznań, za te pomówienie o, o to, że ktoś dany czyn popełnił. Ale gdyby nie wskazał takiej konkretnej osoby, gdyby innej osobie tego swojego czynu nie przypisał, to tej odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych zeznań, nie za ten czyn, tylko za składanie fałszywych zeznań, który które, które właśnie poprzez te zeznania zataja, to ta odpowiedzialność kar- tej odpowiedzialności karnej nie ma. Jeszcze raz, dla przypomnienia, jeżeli będzie kłamał, ale wybielając siebie, ale nie pomawiał o to sprawstwo innych osób, to okej, odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych zeznań nie ponosi, czyli mówiąc wprost, świadek podejrzany może kłamać. Natomiast jak zacznie już pomawiać innych, to tą odpowiedzialność karną za składanie fałszywych zeznań ponosi. No i oczywiście jak mu zostanie udowodniony ten czyn, który, przed którym się właśnie broni, no to pewnie i za ten czyn zostanie skazany. To wszystko w dzisiejszym filmiku. Zachęcam Was do subskrypcji, jeżeli ten film był dla Was wartościowy, jeżeli martwiliście się, dlaczego ta druga strona tak perfidnie w tym pozwie mija się z prawdą, albo właściwie to wybiela siebie, to mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości. No i do zobaczenia.